Witam Państwa bardzo serdecznie w rozmowie z Piotrem Abramikiem, autorem powieści Stalker Długi Rajd, a w zasadzie tomu pierwszego tej powieści. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry serdecznie, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Chciałbym się na samym wstępie dowiedzieć czegoś o panu. Kim pan jest, skąd zainteresowanie Stalkerem i wreszcie jak do tego doszło, że zaczął pan pisać powieść w uniwersum Stalkera?
Panie Macieju, ja jestem zwyczajnie pospolitym człowiekiem.
Tak?
Ja jestem unikalny jak każdy inny. Rozumie pan, o czym mówię.
Okej.
Charakteryzuję się wszystkim tym, czym charakteryzuje się człowiek z krwi i kości. Czuję, marzę, myślę, kombinuję, szukam, dociekam. Myślę, że dociekliwość, moja wrodzona cecha, myślę, że ta cecha jest w największej mierze odpowiedzialna za zainteresowanie się pisaniem. Tak się składa, że świat przedstawiony w mojej powieści jest tajemniczy i dociekliwość w swej naturze każe skierować uwagę człowieka na tajemnicę, na to, co obce, nieznane, na to, co niedostępne, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Ponieważ ja jestem takim człowiekiem, który lubi zaglądać tam, gdzie większość ludzi by nie zajrzała, postanowiłem przyjrzeć się pewnej idei, pewnej hipotezie i to właśnie ta dociekliwość, by rozważyć pewną hipotezę, sprawiła, że ja zacząłem pisać. Można powiedzieć, że regularnie rozpocząłem, przepraszam, można powiedzieć, że rozpocząłem regularną pracę pisarską w 2013 roku, ale dopiero w 2016 roku, w marcu, rozpocząłem regularną pracę nad Stalker Długi Rajd. Więc myślę, że to należy traktować jako sam początek mojej przygody z pisaniem, czyli moją dociekliwość. To, że jestem dociekliwym człowiekiem.
Mogę zapytać, jaka to jest hipoteza?
A panie Macieju, odpowiem pytaniem. Czy pan miał czas i możliwość, by zapoznać się z linią fabularną gry komputerowej Stalker Cień Czarnobyla?
Powiem panu szczerze, że grałem, ale znam w zasadzie tylko słowa klucze, jak monolit, emisja, czyste niebo i łap ananas. Tak krzyczą bandyci? <laughs>
Tak naprawdę nie pamiętam, jak brzmi okrzyk bandytów dotyczący rzutu granatem, ale mniejsza o to. W porządku. Musiałem zapytać, aby zorientować się, na ile skrótów myślowych mogę sobie pozwolić. Panie Macieju, hipoteza, którą opracowałem, jest następująca. Co by się stało, gdyby wydarzenia przedstawione w grze Stalker Cień Czarnobyla potoczyły się zupełnie inaczej? Tutaj zrobię retrospekcję.
Panie Macieju, we wspomnianej grze chodzi o dotarcie do informacji o tym, kim jest pewna postać, która podróżuje po terenie zony. Obędzie się bez spoilerów, spokojnie. Ja poszedłem tym tropem, następnie ukończyłem grę kilka razy i stwierdziłem, że znalezienie odpowiedzi na wyżej postawione pytanie doprowadziło do satysfakcjonującej konkluzji mnie jako gracza, natomiast zobaczyłem przestrzeń do, no właśnie, kombinowania. Przestrzeń do tego, żeby przedstawić fenomen zony i zagrożenia wynikające z jej istnienia w sposób równie przejmujący, jeśli nie bardziej, jak zrobiono to w grze studia GSC, ale zmieniłem jeden szczegół. Jest to szczegół zasadniczy, jest to de facto rdzeń historii. Nie mogę powiedzieć wiele więcej, ponieważ nie chcę psuć przyjemności z odkrywania tajemnicy fabularnej. Oddaję panu głos.
To mi pan zrobił zagwózdkę, tak bym powiedział. <laughs> Bo rzeczywiście gra Stalker, Cień Czarnobyla, kojarzy mi się z takim ponurym klimatem i rzeczywiście związanym z pewną personą. Nie chcę tutaj strzelać, czy trafię w odpowiednie imię, czy określenie na tę postać, ale czy jeżeli chciałby pan przekonać już zagorzałych fanów Stalkera, bo rozumiem, że to do nich głównie skierowana jest ta postać, ta powieść, przepraszam,
Tak, oczywiście.
to jakby pan polecił swojemu najlepszemu przyjacielowi z zony, <laughs> żeby akurat sięgnął po pana książkę?
Świetne pytanie. Na szczęście jestem człowiekiem, który ma relację, którą nazywa relacją z najlepszym przyjacielem. Nigdy nie zastanawiałem się, jak poleciłbym moją książkę temu człowiekowi, więc to będzie pierwszy raz, kiedy odpowiem na to pytanie. Okej, już wiem. Gdybym miał polecić moją powieść mojemu najlepszemu przyjacielowi, powiedziałbym: posłuchaj, wiem, że lubisz czytać książki, wiem, że lubisz tajemnicę. Tajemnica stanowi trzon fabuły mojej powieści, a suspens fabularny, który budowany jest przez rozwój wydarzeń fabularnych, sprawi, że będziesz chciał przeczytać tą powieść od dechy do dechy. Tak właśnie bym powiedział.
Okej. <laughs> Rozumiem, że stalkerzy to dosyć tajemniczy goście.
Oj tak. Tak się składa, że zarówno w wymiarze fikcyjnym, czyli na kartach powieści, jak i w życiu, które zna pan czy ja, ludzie zajmujący się stalkerstwem. Proszę tego nie mylić ze stalkingiem, czyli przestępstwem polegającym na prześladowaniu innych ludzi.
Tak, tak, oczywiście. Tutaj mogę panu <laughs> powiedzieć, że kiedy chwaliłem się swoim znajomym, że będę rozmawiał z autorem powieści z uniwersum Stalkera, czy o Stalkerze, od razu kolejne pytanie, jakie się <laughs> pojawiało, <laughs> dotyczyło właśnie stalkingu, więc tak, to dobrze, że pan przestrzega. <laughs>
Uśmiecham się wymownie. Panie Macieju, no tak jak mówiłem, stalkerzy zarówno na kartach mojej powieści, jak i w tak zwanym prawdziwym życiu to są ludzie tajemniczy. Rzeczywiście wynika to między innymi z zajęcia, którym się parają. Ja zajmowałem się stalkerstwem, zanim dowiedziałem się, że coś takiego ma nazwę stalkerstwo. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że każdy człowiek ma w życiu doświadczenia, które zdobył, zanim dowiedział się o istnieniu jakiegoś trendu, jakiejś niszy popkulturowej lub zwyczajów. Dla mnie tego typu działaniem było eksplorowanie miejsc, do których wstępu formalnie nie miałem, to jednak nie przeszkadzało mi się tam włamywać, nazywajmy rzeczy po imieniu. No i człowiek, który zajmuje się tego typu działalnością, musi być troszkę tajemniczy, bo gdyby nie był, gdyby się wypaplał, mógłby sobie szkodzić sobie. A po co to mu? On na tym nie skorzysta. Po prostu nie skorzysta.
Rozumiem, to jest jakaś forma zbierania informacji i no wiadomo, informacja również ma swoją cenę, ma swoją wagę.
Oczywiście, dokładnie. Ma swoją wagę i ma swoją cenę. Tak się składa wątek, który ma ogromne znaczenie dla fabuły Długiego Rajdu. W tej powieści główny bohater, doktor botaniki Tomasz Kwiatkowski, on wyrusza na poszukiwanie pewnej informacji. To jest informacja, która pozwoli mu odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie dla niego, jak i dla całego środowiska akademickiego, a to z kolei przełoży się na komfort życia mieszkańców planety Ziemia. Także jest to informacja, która ma nieliche znaczenie.
Chciałbym tutaj zadać ważne pytanie i sądzę, że jest ono dosyć kluczowe na początku naszej rozmowy, bo uniwersum Stalkera odnosi się bezpośrednio do terminu, jakim jest zona. Czy moglibyśmy, bo rozumiem, że w niej rozgrywa się cała akcja naszego utworu, który omawiamy, o którym rozmawiamy, i chciałbym ciebie zapytać, pana zapytać, <laughs> przepraszam, że się spoufalam.
Możemy przejść na ty. <laughs>
O, Piotrze! <laughs>
Macieju.
To chciałbym cię zapytać, Piotrze, co to jest zona i czy byłbyś w stanie krótko powiedzieć, co tam robi pan Kwiatkowski?
Maciej, zona to jest coś, co dla każdego człowieka jest indywidualne. W ujęciu akademickim, czyli reprezentowanym przez głównego bohatera Długiego Rajdu, DługiRajd to skrótowa nazwa pełnego tytułu, tak? Stalker DługiRajd. Także dla głównego bohatera tej książki, uczonego, Zona jest miejscem, które nie ma prawa istnieć, no ale nikt mu o tym nie powiedział. Jako że Tomasz jest istotą ludzką i charakteryzuje go własny punkt widzenia na otaczający go świat, on wyrobił sobie własny stosunek do zony. Ja pozwolę sobie opowiedzieć o swoim stosunku do zony, ponieważ jest on różny od punktu widzenia Tomasza, a co za tym idzie, pozwoli to popatrzeć na zonę inaczej i porównać mój punkt widzenia z punktem widzenia głównego bohatera. Do tego jeszcze wrócimy. Także dla mnie zona jest miejscem, do którego ja dążyłem od, no myślę, że 16 roku życia, to już ponad 15 lat, odkąd szukałem miejsca takiego jak zona, czyli miejsca, w którym najważniejsze będzie to, co jest tu i teraz. Jako że zona jest miejscem ekstremalnie niebezpiecznym, w zasadzie jest najniebezpieczniejszym miejscem na Ziemi. Przebywanie tam wiąże się z koniecznością zachowania czujności. Myślę, że uczciwym będzie powiedzieć, że jest to taki rodzaj czujności, który charakteryzuje ludzi potrafiących cieszyć się chwilą. Ja jestem człowiekiem, który dopiero uczy się cieszyć się chwilą, a w realiach zony wątek, element cieszenia się chwilą urasta do bardzo wysokiej rangi, dlatego że łatwo jest w zonie zginąć, łatwo jest tam zniknąć lub być poddanym przemianie, która, mówiąc delikatnie, nie jest tym, czego większość ludzi mogłaby sobie życzyć. W takim miejscu możliwość cieszenia się chwilą nabiera szczególnego znaczenia. Tam wszystko przeżywa się intensywniej. Radość, smutek, tak? Poczucie straty, zagrożenia. Dla mnie zona to jest takie miejsce, które jest pozbawione tego, co zatruwa świadomość człowieka, ale to nie znaczy, że odżywia ją. Ja tutaj się posługuję pewnymi terminami. Wynika to z tego, że zależy mi na precyzji wypowiedzi. Zaniecham tego jednak, ponieważ widzę, że mimo przygotowań do tej rozmowy, ja mam problem z lapidarnym wyrażeniem, z precyzyjnym wyrażeniem tego, czym jest dla mnie zona, więc posłużę się uproszczeniem. Dla mnie zona to jest życie, czyli coś, do czego ja tęsknię. Brzmi to absurdalnie, bo mówię tutaj o fikcyjnym miejscu, o którym już o którym powiedziałem, że jest ekstremalnie niebezpieczne, ale z jakiegoś powodu ja się czuję komfortowo w miejscach, które są niebezpieczne. W nieczynnych kopalniach, w nieczynnych instalacjach wojskowych, w zamkniętych zakładach produkcyjnych, na dachach nieczynnych hoteli, na najwyższych piętrach, jak i w piwnicach domostw. Ja w takich miejscach czuję się bezpieczny od zamętu, który kojarzy mi się z cywilizacją. I tutaj chciałbym się na chwilę zatrzymać. Zona jest pozbawiona większości przywar cywilizacji. Jednocześnie ma inne wady, które sprawiają, że bytowanie na jej terenie, bo wątpię, że można było tutaj mówić o zwyczajnym życiu, niemniej ma inne wady, które sprawiają, że bytowanie na jej terenie Wiąże się z obciążeniem emocjonalnym i fizycznym. I raz jeszcze, brzmi to niedorzecznie, że ja w takim miejscu właśnie czułbym się bezpiecznie, ale to jest dokładnie to, co ja czuję. Prawdopodobnie jest to związane z moim usposobieniem i doświadczeniami, które zebrałem w życiu, natomiast do takiego miejsca właśnie zawsze czułem pociąg. Do miejsca niebezpiecznego, tajemniczego, nie obiecującego nic poza tajemniczością swojej aury. Rozgadałem się, przepraszam. Natomiast co z głównym bohaterem? To z doktorem Kwiatkowskim. Co on tam robi? Tomek Kwiatkowski tam pracuje. Pracuje ciężko, pracuje wytrwale, ma dzięki swojej determinacji rewelacyjne wyniki i poważne problemy. Ma problemy natury emocjonalnej, ale dlaczego ma te problemy? Cóż, tego nie zdradzę. Aby się tego dowiedzieć, czytelnicy sami będą musieli sięgnąć po książkę, ponieważ nie chcę tutaj zdradzać elementów zasadniczych, elementów fabuły. Poproszę o kolejne pytanie.
Tutaj ośmielę się o pewne podzielenie się swoim przemyśleniem, bo to brzmi, to co teraz mi przedstawiłeś, zwłaszcza ze swojej perspektywy, brzmi jak rozwój poza swoją strefą komfortu.
Czy mogę ci wejść słowo?
Jasne.
Maciej, nie chciałem tego mówić. Ty to zrobiłeś, a to bardzo dobry znak, bo to oznacza, że udało mi się zbudować taki obraz zony jako miejsca, które leży poza tym, co znane i oswojone. I bardzo dobrze. Twoja wypowiedź jest świetnym wskaźnikiem tego, że udało mi się przygotować na tyle rzetelnie, by zbudować to wrażenie u ciebie jako odbiorcy mojej wypowiedzi. Mam nadzieję, że nasi słuchacze odebrali moje wypowiedzi w podobny sposób i proszę, mów dalej. Podekscytowałem się.
<laughs> No i twoi czytelnicy prawdopodobnie, mam nadzieję, że na twoich czytelników ta książka podziała tak jak na ciebie działa Zona i zadziała trochę jak taki artefakt, tak? <laughs> Który można znaleźć w zonie, zwiększając ich, jak to nazwać, wewnętrzny rozwój?
Może ja pomogę?
No jasne.
Macieju, zacznę od tego, że każdy człowiek zinterpretuje tę opowieść po swojemu. Oddajmy cześć prawdzie. Każdy człowiek odbierze tą historię po swojemu. Natomiast cieszę się z tego, że poruszyłeś wątek artefaktów. Niektórzy z naszych słuchaczy już wiedzą, co to jest, ale dla tych niezaznajomionych z tematyką informują. Mianem artefaktu określa się przedmioty posiadające niezwykłe właściwości, czy to fizyczne, czy to chemiczne, które można znaleźć wyłącznie na terytorium zony, czyli czarnobylskiej strefy zamkniętej. Zona to określenie zwyczajowe. Znalezienie takiego artefaktu przez stalkera wiąże się przeważnie z Rozwojem wewnętrznym. Tak. Natomiast na czym polega ten rozwój wewnętrzny, to już zależy od tego, w jakich okolicznościach został znaleziony artefakt, czy jego poszukiwanie było działaniem świadomym, czy też stalker, mówiąc pejoratywnie, potknął się o niego. Wszystkie te elementy wpływają na to, w jaki sposób rozwinie się osobowość stalkera, który jest szczęściarzem, by znaleźć artefakt. Tutaj uwaga, nie każdy z artefaktów ma właściwości, które mogłyby ucieszyć człowieka. Niektóre z nich mogą człowieka zatruć. Czy to przez generowane przez siebie pole jonizujące, mówiąc inaczej, promieniują, tak? Promieniują radioaktywnością, czy też dlatego, że zmieniają właściwości przedmiotów znajdujących się w swoim otoczeniu. Ale to są drobiazgi. Przejdźmy dalej.
No, chciałbym podsumować twoją, czy tę część wywiadu informacją o zbiórce, bo ostatecznie to każdy będzie miał szansę zweryfikować, czym jest dla niego tajemnica, być może odpowiedzieć na swoją własną i przekroczyć strefę komfortu, do czego zapewne ustami i czynami głównego bohatera będziesz zachęcał. Opowiedz mi o zbiórce.
Jasne, bardzo chętnie. Zbiórka pieniędzy, którą zorganizowałem przy pomocy moich serdecznych przyjaciół i znajomych, jest wynikiem